Witam serdecznie. Podlaskie na ławeczce. Dzisiaj wyjechaliśmy z Urzędu Marszałkowskiego i dotarliśmy do miejscowości Wierciń, gmina Boćki, do Wojtka Wiercińskiego, który niedawno założył panele fotowoltaiczne jako rolnik. Wojtku, dlaczego zdecydowałeś się założyć panele fotowoltaiczne?
W ramach oszczędności.
Oszczędności czego? Czasu?
Pieniążków.
A pie pieniądze.
Pieniążków.
Pienie...
Rolnictwo, rolnictwo rozwija się e, w dwóch płaszczyznach.
Jaki?
Albo zwiększa ilość,
Produkcji?
wydajność, albo szuka oszczędności.
Skala produkcji? No i,
Tniemy koszty. I to właśnie dlatego zdecydowałem się na e, założenie paneli fotowoltaicznych u siebie na budynku.
no i to jest świetna rzecz, bo od niedawna można zakładać własne elektrownie. Ja to nazywam tego typu osoby zielonymi górnikami. I można w ramach netmeteringu rozliczać energię, co powoduje, że powstają oszczędności. A powiedz mi, czy jesteś zadowolony z tego rozwiązania?
Jestem bardzo zadowolony. Tylko w tym roku mogę śmiało powiedzieć na własnej instalacji e, fotowoltaicznej, że zarobiłem albo zaoszczędziłem około sześć tysięcy złotych. E, Ponadto e, bardzo dużą pomoc mamy teraz finansową e, dla refundacji takich instalacji. E, W moim przypadku był to P R O W, modernizacja gospodarstw rolnych, wsparcie inwestycji, ale jest też szereg innych e, źródeł finansowania, między innymi
Świetnie. No, Wojtek jest ekspertem, bo bardzo się tym wszystkim interesuje, więc przebija zdecydowanie nawet i moją wiedzę. Jakie są jeszcze inne, powiedz?
bardzo, bardzo, bardzo ważne jest na przykład e, uzyskanie ulgi inwestycyjnej w podatku rolnym, dwudziestoprocentowe.
No ale wójtowie raczej nie polecają tego, bo to jednak idzie z kosztów utrzymania bieżącego gminy, więc...
No tak, to jest dla rolników. Dla odbiorców indywidualnych to może być program Mój Prąd, czy pomoc w ramach czystego powietrza.
Albo ulga w podatku dochodowym. I to są fajne rzeczy, które możemy realizować, dlatego jeżeli ktokolwiek ma jakieś pieniądze lub poszukuje oszczędności, to warto zainwestować w zieloną energię. I na Podlasiu powstanie mnóstwo zielonych górników. Podlaskie na ławeczce, pozdrawiam.